Miasto wczesną jesienią miało w sobie coś magicznego. Liście tańczyły na wietrze. Ulice pachniały kawą i mokrym brukiem, a światła latarni rozlewały miękkie złoto po chodnikach. Oliwia lubiła takie chwile. Samotne spacery, możliwość zatrzymania się przy witrynie księgarni, poczucie, że cały świat spowalnia na moment. W dłoniach ściskała książkę, którą właśnie kupiła, a w sercu miała spokój. Nie wiedziała jeszcze, że tego dnia jej codzienność zacznie powoli nabierać innych barw. Klara, jej przyjaciółka, była zupełnym przeciwieństwem. Pełna energii, zawsze w ruchu, odważna i gotowa na nowe przygody. To ona namówiła Oliwię, by zamiast wracać do domu, poszły do małej galerii, gdzie odbywał się wernisaż fotografii. Oliwia zgodziła się niechętnie. Sztuka wizualna nigdy nie była jej pasją. Wolała słowo zapisane na papierze niż obraz uchwycony obiektywem. Ale wiedziała też, że Klara potrafiła wciągnąć ją w sytuacje, które z pozoru wydawały się obce, a ostatecznie przynosiły coś wartościowego. Galeria była kameralna, wypełniona cichym szmerem rozmów i zapachem świeżej farby. Na ścianach wisiały zdjęcia, portrety nieznajomych ludzi, ulice w deszczu, fragmenty codzienności uchwycone w niezwykły sposób. Oliwia podeszła do jednego z kadrów. Samotna latarnia oświetlająca pustą ulicę. W jej oczach obraz miał w sobie melancholię, którą znała z kart powieści. Poczuła, jakby fotografia przemawiała tylko do niej. Nie zauważyła od razu, że obok stanął mężczyzna. Był wysoki, w długim płaszczu, z rękami wsuniętymi w kieszenie. Patrzył na ten sam kadr, co ona, spokojnie, bez pośpiechu. Oliwia uniosła wzrok i ich spojrzenia spotkały się na krótką chwilę. Nie padło żadne słowo, a jednak coś w tym spojrzeniu sprawiło, że serce dziewczyny zabiło odrobinę szybciej. Mężczyzna skinął lekko głową, a potem odszedł w stronę kolejnych prac. Oliwia odprowadziła go wzrokiem, próbując zapamiętać kontur jego twarzy. Nie wiedziała jeszcze, że miał na imię Adam i że ta krótka chwila stanie się początkiem czegoś większego. Klara w tym samym czasie rozmawiała z młodym fotografem, który prezentował swoje zdjęcia. Marek, tak się przedstawił, miał ciemne włosy, aparat przewieszony przez ramię i uśmiech, który zdawał się nie znikać nawet na sekundę. Jego pasja brzmiała w każdym zdaniu, a Klara słuchała jak zaczarowana. Miała wrażenie, że ten człowiek żyje pełniej, intensywniej niż ktokolwiek, kogo dotąd spotkała. Wieczór płynął powoli. Wernisaż zakończył się, a dziewczyny wyszły na chłodne powietrze. Oliwia milczała, zatopiona w myślach o mężczyźnie przy fotografii, a Klara wciąż miała w uszach głos fotografa, który opowiadał o podróżach i ulicach, które zatrzymywał w kadrze. Obie wiedziały, że coś się zmieniło, choć nie potrafiły jeszcze tego nazwać. Jesienne spotkanie, które zaczęło się tak zwyczajnie, miało okazać się pierwszym krokiem w stronę historii, o jakiej żadna z nich nie odważyłaby się marzyć. Oliwia wracała do domu wciąż myślami przy obrazie samotnej latarni i nieznajomym mężczyźnie, który zatrzymał się obok niej. Nie potrafiła wyjaśnić, dlaczego ta chwila miała dla niej tak duże znaczenie.
Przecież nic się nie wydarzyło, nie padło ani jedno słowo, nie było gestu, który zdradzałby więcej niż krótkie spojrzenie. A jednak w jej sercu pozostał ślad, jakby to spotkanie otworzyło drzwi do czegoś, czego nie umiała nazwać. Klara była zupełnie w innym nastroju. Cały wieczór mówiła o Marku, o tym, jak opowiadał o podróżach i ludziach, których spotykał w obiektywie. Jej oczy błyszczały, kiedy wspominała jego uśmiech, a w głosie brzmiała ekscytacja. Oliwia słuchała z uśmiechem, nie zdradzając swoich własnych myśli. Wiedziała, że przyjaciółka ma tendencję do zachwycania się nowymi znajomościami, ale tym razem w jej tonie było coś innego, coś, co wskazywało, że spotkanie naprawdę poruszyło Klarę. Następnego dnia obie spotkały się w kawiarni, którą Oliwia lubiła najbardziej. Wysokie okna wpuszczały jesienne światło, a aromat świeżo mielonej kawy otulał wnętrze. Klara weszła energicznym krokiem z telefonem w dłoni. Okazało się, że Marek zaprosił ją na kolejną wystawę, tym razem większą, w centrum miasta. Klara natychmiast zaproponowała, by Oliwia poszła z nią. Oliwia wahała się, lecz w końcu przytaknęła. Sama myśl o ponownym spotkaniu Adama, choć zupełnie niepewna, sprawiała, że jej serce biło szybciej. Nie chciała przyznać się nawet przed sobą, że czeka na ten moment. Próbowała tłumaczyć sobie, że to tylko ciekawość, że chce zobaczyć więcej fotografii, poczuć atmosferę, ale głęboko wiedziała, że chodzi o coś innego. Kilka dni później stanęły znów w tłumie odwiedzających galerię. Marek prezentował swoje prace, a wokół niego gromadziła się grupa słuchaczy. Klara od razu skierowała się w jego stronę, jakby przyciągała ją niewidzialna siła. Oliwia została z tyłu, spacerując powoli między obrazami. Czuła, że nie pasuje do gwaru i śmiechów, wolała ciszę i możliwość zatopienia się w detalach. Wtedy zobaczyła znajomą sylwetkę. Adam stał obok jednego z wielkoformatowych zdjęć i rozmawiał z kimś, gestykulując spokojnie, jak człowiek, który mówi niewiele, ale treściwie. Oliwia poczuła, jak jej dłonie lekko drżą. Nie wiedziała, czy podejść, czy zostać na miejscu. Chwilę obserwowała, a potem, jakby przypadkiem, zatrzymała się przy tym samym zdjęciu. Adam spojrzał na nią i uśmiechnął się nieznacznie, jakby pamiętał ich pierwsze spotkanie. To jedno spojrzenie wystarczyło, by poczuła, że jej serce otwiera się jeszcze szerzej. Klara w tym czasie śmiała się głośno, rozmawiając z Markiem o planach na przyszłość. Jej świat zdawał się kręcić wokół niego. Oliwia patrzyła z daleka, widząc, jak jej przyjaciółka coraz bardziej wciąga się w tę nową znajomość. W głowie Oliwii rodziła się cicha myśl, że być może obie tego wieczoru znalazły coś, co miało zmienić ich życie. Jesienny wieczór był chłodny, a deszcz spływał po dachach budynków, tworząc rytmiczną melodię. Oliwia stała przy oknie swojego mieszkania, myśląc o spotkaniu w galerii. Obraz Adama, jego spokojne spojrzenie i subtelny uśmiech wciąż powracały w jej myślach. Czuła, że coś się w niej poruszyło, choć nie potrafiła tego nazwać. Kilka dni później Klara zaprosiła ją na spacer.
Miały przejść się nad rzeką, gdzie drzewa obsypywały chodniki złotymi liśćmi. Oliwia zgodziła się, licząc, że świeże powietrze uporządkuje jej myśli. Ku jej zaskoczeniu Klara nie przyszła sama. Obok niej szedł Marek z aparatem przewieszonym przez ramię. Był pełen energii i uśmiechu, a jego obecność zdawała się rozświetlać nawet szare niebo. Oliwia przez chwilę poczuła się nieswojo, ale wkrótce zauważyła, że w oddali idzie także Adam. Klara i Marek musieli to zaplanować. Spotkanie wyglądało na przypadkowe, lecz było zbyt starannie ułożone, by mogło być dziełem losu. Oliwia poczuła wdzięczność, choć serce biło jej szybciej z niepokoju. Spacer w czwórkę okazał się niezwykły. Marek zabawiał towarzystwo anegdotami, Klara wtórowała mu śmiechem, a Adam, spokojny i wyważony, szedł obok Oliwii. Nie rozmawiali wiele, ale cisza między nimi była pełna znaczenia. Czasem ich spojrzenia się spotykały i wtedy Oliwia czuła, jakby świat wokół nagle znikał. Kiedy dotarli na most, deszcz zaczął padać mocniej. Marek i Klara pobiegli do pobliskiej kawiarni, a Oliwia została na chwilę sama z Adamem. Krople spadały im na włosy i ramiona, ale żadne nie zwróciło na to uwagi. Stali obok siebie, patrząc na rzekę, która lśniła od deszczu. Oliwia poczuła, że ten moment jest wyjątkowy, tak prosty, a jednak pełen ukrytego sensu. Czas płynął szybko, a spotkania w coraz to nowych miejscach stały się ich codziennością. Oliwia i Adam zaczynali poznawać się lepiej, odkrywali wspólne upodobania, rozmowy stawały się coraz dłuższe, a spojrzenia coraz bardziej szczere. Z kolei Klara i Marek zdawali się żyć w swoim świecie, pełnym energii, spontaniczności i przygód. Jednak w tej idylli pojawiły się pierwsze rysy. Adam dostał propozycję pracy za granicą, kontrakt architektoniczny, który mógłby odmienić jego karierę. Oliwia dowiedziała się o tym przypadkiem i poczuła ukłucie lęku. Czy mężczyzna, który dopiero pojawił się w jej życiu, już miał je opuścić? Tymczasem Klara mierzyła się z innym problemem. Marek był wolnym duchem, nieprzywiązanym do jednego miejsca. Jego pasja do fotografii pchała go w podróże, a myśl o osiadłym życiu wydawała się dla niego więzieniem. Klara, choć pełna życia, marzyła jednak o czymś stałym, o relacji, która miałaby fundamenty. Obie dziewczyny spotkały się pewnego wieczoru, by porozmawiać. Oliwia opowiadała o swoich obawach związanych z Adamem, Klara o niepewności względem Marka. Były dla siebie wsparciem, choć żadna nie znała odpowiedzi. Wiedziały tylko, że ich serca zaczynają stawiać pytania, na które same nie były gotowe. Jesień zmieniała się w zimę, a wraz z nią zmieniały się ich historie. Decyzje, które musiały podjąć, wisiały w powietrzu coraz bardziej nieuchronne. Zima przyszła szybciej, niż ktokolwiek się spodziewał. Ulice pokryły się pierwszym śniegiem, a światła latarni odbijały się w białych płatkach wirujących na wietrze.
Oliwia spacerowała samotnie przez miasto, starając się poukładać w głowie to, co ostatnie tygodnie przyniosły. Adam coraz częściej wspominał o propozycji pracy za granicą. Miał przed sobą szansę, której trudno było się oprzeć. Każda rozmowa o przyszłości kończyła się jednak milczeniem, takim, które mówiło więcej niż słowa. Klara również przeżywała swoje rozterki. Marek, choć wciąż uśmiechnięty i pełen pasji, zapowiedział wyjazd na kolejną wyprawę fotograficzną. Chciał utrwalić na zdjęciach odległe miejsca, a jego marzenia zdawały się odciągać go od niej. Klara wiedziała, że jeśli zdecyduje się z nim być, będzie musiała zaakceptować życie w ciągłym ruchu. Pewnego wieczoru cała czwórka spotkała się jeszcze raz. Była to nieformalna kolacja w małej restauracji na obrzeżach miasta. Śnieg za oknami tańczył w świetle ulicznych lamp, a wewnątrz panowała ciepła atmosfera. Oliwia siedziała obok Adama, a Klara naprzeciwko Marka. Rozmowy przeplatały się z chwilami ciszy, ale w tej ciszy kryły się odpowiedzi, których wszyscy potrzebowali. Adam, patrząc na Oliwię, zrozumiał, że żadna kariera nie da mu tego, co znalazł w jej obecności: spokoju, ciepła i poczucia, że naprawdę jest w domu. W jego spojrzeniu pojawiła się pewność, a Oliwia poczuła, jak ciężar spada z jej serca. Tego wieczoru wiedziała, że on zostanie. Klara natomiast usłyszała od Marka coś, czego się nie spodziewała. Powiedział jej, że chce, aby była częścią jego podróży, nie tylko jako towarzyszka, ale jako ktoś, kto potrafi nadać jego życiu głębszy sens. Klara uśmiechnęła się szeroko, bo zrozumiała, że nie musi rezygnować z marzenia o bliskości. Ona sama miała w sobie dość odwagi, by wyruszyć razem z nim. Kolacja zakończyła się wspólnym toastem, a gdy wyszli na zewnątrz, śnieg otulił ich jak delikatna obietnica nowego początku. Oliwia poczuła dłoń Adama w swojej i wiedziała, że ta chwila jest spełnieniem cichego marzenia, które nosiła od dawna. Klara, trzymając się blisko Marka, śmiała się głośno, jakby cały świat należał do nich. Tak zakończyła się ich historia. Dwie przyjaciółki znalazły drogę do miłości, każda inną, ale równie prawdziwą. Miasto, które było świadkiem ich spotkań, teraz patrzyło na nie w ciszy, a zimowy wiatr niósł szept miłości, który miał im towarzyszyć na zawsze.